Oto Egipt, kraj prawdopodobnie najbardziej znany ze swoich starożytnych zabytków i systemu rzecznego. Egipt istniał jako społeczeństwo w takiej czy innej formie przez tysiące lat, sięgając początków cywilizacji. Kiedyś był jednym z najbardziej zaawansowanych regionów świata starożytnego, ale dziś, niestety, jest troszkę inaczej. Kraj ten ma rozwiniętą gospodarkę, lecz przez trzynastą co do wielkości populację na świecie produktywność jest rozproszona, co sprawia, że należy do najbiedniejszych nad Morzem Śródziemnym. Jak powiedziałby każdy agent nieruchomości, ma jednak ogromny potencjał. Łatwo to przeoczyć, ale Egipt ma wszystkie cechy, by stać się jedną z dziesięciu największych potęg świata. Między tym optymistycznym scenariuszem a obecną rzeczywistością istnieje wiele wyzwań wewnętrznych i zewnętrznych. Choć kraj ostatnio doświadcza naprawdę obiecującego wzrostu przemysłowego, niestety miały miejsce pewne wydarzenia, które sprawiają, że wygląda na to, iż niekoniecznie zmierza on we właściwym kierunku. Zmaga się z poważnymi napięciami ze strony sąsiadów, grożących odcięciem pradawnej linii życia oraz z napięciami wewnętrznymi. Te posunęły się tak daleko, że zmotywowały rząd do przeniesienia stolicy w miejsce, gdzie będzie ona nieco dalej rozwścieczonych tłumów. Bez względu na to, jak duży potencjał ma gospodarka, nigdy nie będzie w stanie go wykorzystać w takich okolicznościach. Ta historia to nie tylko kolejna obiecująca gospodarka zniszczona przez korupcję i niestabilność. Bez względu na to, w jakim kierunku pójdzie Egipt, ma on potencjał, by pociągnąć za sobą całe regiony gospodarcze. Aby się dowiedzieć dlaczego, musimy odpowiedzieć na kilka pytań. Dlaczego Egipt powinien być jedną z najpotężniejszych gospodarek świata? Dlaczego się tak nie dzieje? Jak sukces lub porażka Egiptu wpłynęłyby na całą półkulę? Po odpowiedzi na te pytania dodamy Egipt do tablicy wyników Economics Explained. Od faraonów, poprzez Nubijczyków, Asyryjczyków, aż po Brytyjczyków w ostatnich stuleciach, historia Egiptu oferuje wiele tematów zarówno kulturowych, jak i gospodarczych. Nawet współczesny naród, ten, który istnieje dzisiaj, ogłosił swoją niepodległość już ponad sto lat temu i w tym czasie bardzo się zmienił. Nie można omawiać gospodarki Egiptu bez uwzględnienia Nilu. Rzeki o długości sześciu tysięcy sześciuset pięćdziesięciu kilometrów płynącej od jeziora Wiktorii do Morza Śródziemnego. Kluczowym elementem obecnej gospodarki kraju jest ogromny potencjał siły roboczej. Liczba mieszkańców Egiptu znacznie wzrosła, a wielu dopiero zaczyna pracować. dziewięćdziesiąt cztery procent ze stu czterech milionów mieszkańców żyje wzdłuż Nilu, głównie w dorzeczu tej rzeki. To jedyny powód, dla którego tyle osób mieszka w tym kraju, bo większość Egiptu jest tak samo jałowa jak kraje Zatoki Perskiej wspomniane w filmie. Co więcej, oprócz zapewniania wsparcia życiowego ogromnej i rosnącej populacji, śródlądowe drogi wodne są jednym z najtańszych i najwydajniejszych środków transportu dla handlu i biznesu. W przeciwieństwie do oceanu, wszystko, co unosi się na wodzie, jest tu bezpieczne do transportu ludzi i materiałów wzdłuż brzegów. Imperia, zarówno starożytne, jak i te współczesne, wykorzystywały Nil jeszcze przed ostatnimi zmianami, o których wspomnimy później. Egipt nie musi inwestować w budowę kluczowej infrastruktury transportowej. Od czasu industrializacji transport towarowy koleją może konkurować pod względem kosztu za kilometr z żeglugą śródlądową, ale wielkość przewożonych ładunków jest bardziej ograniczona. Linie kolejowe i infrastruktura towarzysząca również muszą zostać stworzone, co oznacza ogromną inwestycję początkową, która nie jest konieczna w przypadku transportu towarów barkami. To duży wydatek, którego Egipt może uniknąć. W połączeniu z nową, rynkową gospodarką czyni to kraj atrakcyjnym dla inwestorów poszukujących niskich kosztów pracy, niewielkich kosztów transportu i mniejszego ryzyka problemów z transportem. Stałe korzyści oferowane przez tę rzekę to główny powód, dla którego Egipt stał się konkurencyjną potęgą produkcyjną. To nie jedyny powód. Nil odgrywa kluczową rolę w przemyśle i codziennym życiu kraju, a Kanał Sueski jest równie ważny dla światowego przemysłu. Większość szacunków wskazuje, że przez Kanał Sueski przepływa około dwanaście do trzynastu procent światowego handlu, obsługując każdego roku od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu procent globalnego ruchu kontenerowego. Egipt odgrywa kluczową rolę w działaniu kanału i handlu światowym, a każde zakłócenie powoduje straty rzędu miliardów dolarów. W czasie konfliktu firmy mogą zostać sparaliżowane w kilka tygodni, gdy Kanał Sueski pozostaje zamknięty. I to, być może nawet bardziej niż legendarny Nil, sprawiło, że Egipt stał się kluczowym ogniwem światowej gospodarki w dwudziestym pierwszym wieku. W rzeczywistości taki scenariusz, w którym doszło do globalnego zatoru, wydarzył się zaledwie kilka lat temu, chociaż szczerze mówiąc, wydaje się, jakby było to zaledwie kilka miesięcy temu. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Ever Given, ogromny statek mieszczący dwadzieścia tysięcy sto dwadzieścia cztery kontenery, miał problem z utrzymaniem kursu podczas burzy piaskowej w kanale. Uderzył w bok kanału, płynąc do celu. Gdy kilku egipskim holownikom nie udało się wyciągnąć statku z piasku i błota, na miejsce sprowadzono koparki, by zaczęły oczyszczać drogę. Wydarzenie budziło tak duże międzynarodowe obawy, że każda redakcja relacjonowała wydobycie. Od firm ratowniczych z Holandii i Japonii po prezydenta Ameryki, wszyscy oferowali wsparcie, by szybko rozwiązać problem. Kanał Sueski ma dwa pasy, co pozwala uniknąć problemów i umożliwia płynny ruch statków w obu kierunkach. Ale Ever Given utknął tak, że zablokował cały ruch. To nie była już przeszkoda, lecz katastrofa. Około trzysta siedemdziesiąt statków musiało zacumować lub dryfować, wstrzymując codzienny transfer towarów wartych dziewięć i sześć dziesiątych miliarda dolarów. Przy problemach logistycznych podczas pandemii COVID większość krajów nie mogła sobie na to pozwolić, ponieważ tempo handlu już wcześniej spowolniło i zostało zaburzone przez lockdowny. Podczas gdy część opłynęła przylądek, inni zostali, wierząc, że kanał zostanie oczyszczony na czas, by dotrzymać terminów. Katastrofę udało się usunąć dopiero po stu pięćdziesięciu godzinach dzięki czternastu holownikom, które wykorzystały wysokie przypływy wiosenne do usunięcia blokady. Egipt zarabia średnio trzysta tysięcy dolarów z opłat za każdy statek przepływający przez Kanał Sueski. Nawet bez korzyści geopolitycznych to świetne źródło zagranicznych dochodów dla tego kraju.
Bardzo cierpi on, gdy kanał nie działa poprawnie, a koszty dla korzystających krajów są ogromne. Istnieje międzynarodowe zainteresowanie utrzymaniem tego stanu rzeczy. W dobrych czasach Egipt może wykorzystać Kanał Sueski, by dzięki wciąż stosunkowo taniej sile roboczej produkować towary w niezwykle konkurencyjny sposób. Może sprowadzać tanie komponenty z Azji, wykorzystywać tanią siłę roboczą i rozwijający się proces produkcyjny do ich montażu, a następnie korzystać z taniego transportu, by bezpośrednio dostarczać je do Europy. Gdyby kraj działał na pełnych obrotach, trudno byłoby z nim konkurować, ale osiągnięcie tego potencjału to inna kwestia. Egipt ma bardziej zróżnicowaną gospodarkę niż większość afrykańskich krajów, ustępując tylko Republice Południowej Afryki pod względem różnorodności produktu krajowego brutto. Najnowsze ustalenia tych zmian w roku dwutysięcznym wykazały obiecujący rozkład w ich gałęziach przemysłu. Kraj ma również godną pozazdroszczenia sytuację na rynku pracy, ponieważ sześćdziesiąt procent ludności ma mniej niż trzydzieści lat, co pozwala im przejąć stery i jeszcze bardziej rozwinąć gospodarkę. To inna sytuacja niż obecne potęgi przemysłowe, które zmagają się ze starzejącą się populacją. Od lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku Egipt znacznie rozwinął przemysł. Wzrost utrzymuje się mimo problemów wewnętrznych, odrabiając straty po rewolucji z dwa tysiące jedenastego i protestach z dwa tysiące szesnastego roku w dekadę. Do tego wrócę później. Poza przemysłem wytwórczym, kraj ten zajmuje piąte miejsce w Afryce pod względem produkcji ropy naftowej i trzecie w produkcji gazu ziemnego, mając jednocześnie największe moce rafineryjne na kontynencie. Eksport paliw kopalnych to około piętnaście procent produktu krajowego brutto. To wystarczająco dużo, by znacząco zwiększyć dochody z zagranicy, ale nie na tyle, by stać się całkowicie uzależnionym od surowców. Biorąc pod uwagę strategiczne położenie, rosnącą tanią siłę roboczą, łatwy i tani transport, infrastrukturę zapewnioną przez naturę oraz, szczerze mówiąc, więcej energii niż kraj jest w stanie zużyć. Jest powód, by wierzyć, że obecna fala wzrostu nadal realnie zwiększy dochody obywateli. Zrujnowane drogi objęto rządowym planem wartym osiemset dziewięćdziesiąt pięć milionów dolarów, by zmniejszyć korki. Powstaje ponad czterdzieści mostów i trwa rozbudowa kanału Sueskiego. Nawet przy tych obietnicach istnieją bardzo poważne wyzwania, którym trzeba będzie sprostać, jeśli kraj ma stać się gospodarką o średnich dochodach. Jak zwykle dobro kraju nie zawsze oznacza korzyść dla rządzących. Kraj od lat entuzjastycznie realizuje projekty rujnujące gospodarkę inicjowane przez rządzących dla własnej chwały. To wciąż aktualna praktyka. Kraj buduje nowe miasto stołeczne dwadzieścia mil od Kairu, by oddalić się od potencjalnych tłumów chcących obalić rząd, ponosząc ogromne koszty publiczne. Ta budowa od podstaw ma kosztować kraj około pięćdziesięciu ośmiu miliardów dolarów amerykańskich. Ma mieć duży park centralny, nowoczesną dzielnicę biznesową, największy obelisk świata i obszar pod oktagon. Będzie przeznaczony na siedzibę egipskiego Ministerstwa Obrony. Teoretycznie powinien być przynajmniej o sześćdziesiąt procent lepszy niż Pentagon Armii Stanów Zjednoczonych. Wielu analityków podkreśla, że to jedynie kryjówka administracyjna, bo mało którego Egipcjanina stać na życie tutaj, nie wspominając o przeprowadzce. To niezbyt tajny plan, bo rząd zrozumiał, jak jest podatny na zagrożenia, dzieląc stolicę z ludźmi, którym musi się tłumaczyć.
Egipska gospodarka ma oczywisty problem, ogromny dług. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dług Egiptu w stosunku do produktu krajowego brutto wynosił dziewięćdziesiąt pięć procent, co trzeba przyznać jest niższym wynikiem niż w wielu dużych gospodarkach na świecie, w tym w Ameryce. To wciąż dużo jak na biedny kraj, który nie pożycza w swojej walucie i płaci wyższe odsetki. W tym roku egipski bank centralny podniósł stopy procentowe aż o sześćset punktów bazowych. Wydatki na infrastrukturę maleją, bo coraz trudniej pożyczać, a funt egipski jest jedną z najsłabszych walut świata. Nie widać oznak poprawy w najbliższym czasie, przynajmniej w krótkiej perspektywie. Niestabilność zwiększyła napięcia, pogłębiając niepewność wokół rządów w kraju. To utrudnia zaciąganie nowych pożyczek lub pozyskiwanie zagranicznych partnerów biznesowych. Egipt ma ogromny potencjał, a europejski producent samochodów mógłby tam stworzyć konkurencyjne fabryki. Inwestycje w szkolenia i infrastrukturę byłyby znaczne, ale mogłyby być zagrożone przy zmianie rządu. Nowa stolica ma ograniczyć to zagrożenie. Jest wystarczająco blisko Kairu, by móc nadzorować większe miasto, ale na tyle daleko, by elitarni urzędnicy państwowi i klasa rządząca mieli bezpieczny bufor od potencjalnie rozwścieczonych tłumów w swoim luksusowym kokonie. Jest jeszcze kwestia etiopskiej tamy renesansowej. Oto dlaczego to problem. Wyżyny Etiopii dostarczają ponad osiemdziesiąt pięć procent wody, która płynie przez Nil. To główna arteria, która utrzymuje Egipt nie tylko przemysłowo, ale i przy życiu. Etiopia twierdzi, że budowa tamy nie wpłynie drastycznie na przepływ wody do dorzecza, ale Egipt jest sceptyczny. Dawne starania prowadzone od czasów kolonialnych, by blokować takie projekty na rzece, są poważnym problemem dla egipskiego rządu. Etiopia od dawna szukała celu infrastrukturalnego wspierającego gospodarkę, a tama zyskała poparcie społeczne, pogarszając stosunki międzynarodowe. To wspólne przedsięwzięcie z Chinami, które wdrożyły plan szybciej niż oczekiwano. Może to ograniczyć przepływ wody, już malejący od dekad, i wywrzeć presję na ludzi zależnych od niej pod względem żywności, wody, nawadniania, przemysłu i transportu. Choć wiele krajów położonych wyżej nie widzi problemu, narastają napięcia, a Egipt grozi wysadzeniem tamy, jeśli sytuacja się pogorszy. To oczywiście wywołało międzynarodowy sprzeciw. Kraje takie jak Stany Zjednoczone sugerują, że mogą wstrzymać pomoc dla Etiopii, a Chiny stoją po przeciwnej stronie, biorąc pod uwagę ich głębokie zaangażowanie w projekt pasa i szlaku. Strategia medialna dotycząca rozbudowy kanału Sueskiego przedstawiała ją jako modernizację, lecz rzeczywistość jest inna. W rzeczywistości kanał Sueski jest również pod presją z powodu konfliktów w Jemenie, które są wymierzone w statki przepływające przez ten szlak. Ogranicza to główne dochody Egiptu, a wraz z budową luksusowej nowej stolicy tworzy ponury obraz. Kraj planuje ubiegać się o organizację Igrzysk Olimpijskich w dwa tysiące trzydziestym szóstym i dwa tysiące czterdziestym roku. Żarty na bok, nikt nie przewidzi przyszłości, nawet ekonomiści. Egipt ma wiele możliwości, które bez gruntownej zmiany systemu zostaną zmarnowane. To dotyczy wszystkich krajów.
Kanał Sueski jest kluczową arterią, która, jak podczas blokady Ever Given lub ataków w Jemenie, może silnie wpłynąć na światową gospodarkę. Jeśli kraj podejmie działania militarne wobec zagrożeń, kanał stanie się jeszcze bardziej zagrożony, co utrudni światowy ruch. Już analizowana jest dłuższa trasa wokół Afryki. W kraju oznacza to, że strategiczne przewagi w globalnej gospodarce staną się nieistotne. Silny wzrost, którego kraj ostatnio doświadczał, stanie się bardzo trudny do utrzymania. Oczywiście miejmy nadzieję, że się mylimy. Dla dobra wszystkich. Czas dodać Egipt do tablicy wyników Economics Explained. Będzie szczególnie ważne dla tej gospodarki, by nadać nieco kontekstu bardzo widocznym, mocnym i słabym stronom tego kraju. Zaczynamy, jak zawsze, od wielkości. Egipt ma produkt krajowy brutto w wysokości trzystu czterdziestu siedmiu miliardów dolarów amerykańskich, co czyni go podobnym pod względem wielkości do Pakistanu, Rumunii i tylko nieznacznie ustępującym Republice Południowej Afryki jako największej gospodarce w Afryce. To czterdziesta druga największa gospodarka świata, którą oceniamy na sześć na dziesięć. Rozkłada się ona na trzynastą co do wielkości populacji na świecie, co oznacza, że pomimo całkiem znacznej produkcji ogólnej, Egipt wciąż jest krajem o niskich dochodach. To trzy tysiące dwieście dwadzieścia pięć dolarów, co lokuje Egipt za Libanem, Sri Lanką i nieco przed Indiami. Mimo bardziej rozwiniętej gospodarki przemysłowej. Mimo to, osiągając poniżej jednej trzeciej światowej średniej, kraj otrzymuje dwa na dziesięć. Stabilność i zaufanie są słabymi stronami Egiptu. W ostatnich dekadach kraj przeżył rewolucję, protesty, a rząd stosował radykalne środki, by utrzymać władzę. To zaszkodziło inwestycjom zagranicznym i zainteresowaniu prowadzeniem działalności lub kontaktami handlowymi z tym krajem. Daję tu dwa na dziesięć, ale tylko dlatego, że niższa ocena oznaczałaby kraj pogrążony w otwartym konflikcie, masowych niepokojach społecznych lub faktycznej wojnie domowej. Wzrost, jak wspomnieliśmy, był bardzo duży. Kraj chce się rozwijać. Pozostawiony sam sobie, prawdopodobnie naturalnie osiągnąłby poziom niższej klasy średniej jako baza produkcyjna. Chociaż to nie brzmi jak wzniosła ambicja, wciąż byłby to postęp w porównaniu z obecną rzeczywistością. Nominalny wzrost kraju wyniósł około sześćdziesiąt procent w ciągu ostatniej dekady, ale obejmuje to odbicie po dużym spadku spowodowanym protestami w dwa tysiące szesnastym roku. Jeśli sytuacja się nie zmieni, kraj może stać się jedną z najszybciej rozwijających się dużych gospodarek świata. Na razie oceniam go na siedem na dziesięć. Przemysł jest niezbyt duży i mało rozwinięty, a większość mieszkańców to nadal rolnicy. Rozwój w produkcji, usługach, handlu, zakwaterowaniu i wsparcie zasobów naturalnych dają krajowi ocenę sześć na dziesięć. Egipt uzyskuje średnią na poziomie cztery i sześć dziesiątych na dziesięć, co plasuje go tutaj na tablicy wyników.